Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Maciek Jurczyszak Show. Tak, tak, dziękuję. Dziękuję bardzo. Jak sami Państwo widzicie, znajdujemy się dzisiaj w trochę innych warunkach, gdyż no niestety doszło do zwarcia w naszym poprzednim studiu. No i na chwilę obecną musimy się przenieść tutaj. Ale to tylko na chwilę obecną. Ym, dzisiaj mamy temat lekcji zdalnych, czyli temat, który jest dobrze znany uczniom szkół podstawowych, liceów i chyba również uczelni yy, od ponad dwóch lat. A więc mamy tutaj dyskusję na temat tego, czy są one faktycznie przydatne, czy jednak nie. Dzisiaj będziemy gościli ludzi, którzy będą po jednej stronie. Po stronie tych, którzy twierdzą, że lekcje zdalne są super i są potrzebne. No i po drugiej stronie mamy również osoby, które twierdzą, że, że lekcje zdalne są niepotrzebne, że to jest dziadostwo, że szkoda czasu i to jest po prostu niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe, gdyż twierdzą, że osoby, które na przykład y, są leniami, y, cytując, y, nie uczą się, a nagle na zdalnych mają same piątki, to chcą, to, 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 to coś jest nie tak. Ale ja nie będę na razie o tym dyskutował, jeszcze nie podam Państwu swojego zdania, no bo oczywiście jakbym to podał, to Państwo by po chwili wyłączyli, no chyba że chcieliby Państwo oglądać tych idiotów czy profesorów. Dobrze, na sam początek jednak przed przedstawieniem gości mamy tutaj nową piosenkę naszego najpopularniejszego polskiego rapera. Proszę Państwa! Tak, tak, witam Państwa, witam Państwa. No dobra, dawać mi tu jakiegoś bita.
Yy, nie mamy.
Jak to nie ma? Nie ma podkładu muzycznego? Ani playbacku? To jak ja to? No dobra, mówi się trudno. Mity, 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 ty ciągle jesteś napity. Mity, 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 ja tu ciągle piszę hity. Ło, ło. Mity, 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 ty ciągle jesteś napity. Mity, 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 ja tu ciągle piszę hity. Oj, o, reo. Ej, o nie, no do, nie, dobra, wiecie, słuchajcie. O nie, no naprawdę, ludzie. Możemy to wyciąć?
No, no na żywo jesteśmy. A, a, ale jak to na żywo? No normalnie, na żywo lecisz. O Jezu. O, dobra, to ja muszę do kibelka. O, dobra, cześć. Tak, więc jak sami Państwo widzą, no. A to wychodzi, że pan raper jednak nie pisze takich hitów. A więc dobrze, przejdźmy do przedstawiania naszych dzisiejszych gości. Właściciel kilku sklepów w województwie pomorskim, pan Krzysztof Prus. Dzień dobry Państwu. Uczeń ósmej klasy szkoły podstawowej, Marcin Grabowski.
Yo, niech żyje Królestwo Polskie!
Witam Państwa. Dyrektor Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia cztery w Sosnowcu, pan Andrzej Woch.
Dobry wieczór Państwu.
A więc na sam początek może zapytamy o lekcje zdalne pana Marcina. <laughs> Wie pan, no, co ja mogę powiedzieć o zdalnych? Miodzio, proszę pana, zdalne to chyba najlepsza rzecz, jaka trafiła mi się w życiu. Mam tutaj na myśli to, że zamiast y, siedzieć godzinami późnymi, wieczorami, uczyć się y, wszystkich przedmiotów, to ja tutaj sobie mogę na spokojnie, na sprawdzianie, wyciągam na przykład chemię albo jakąś fizykę, no na przykład i bam! Piątkę ze sprawdzianu. No, zdalne to mogliśmy mieć cały czas. A poza tym mogę wstać o godzinie ósmej. Yy, nauczyciel i tak się spóźnia, więc przynajmniej u mnie. No, więc ja myślę, że zdalne to to najlepsza rzecz, jaka mi się trafiła w życiu. Wiesz co, młody? Jakbyś ty chodził do mojej szkoły, to byś dostał klapsa w dupę. Ha, przepraszam. Klaps to za mało powiedziane. Dostałbyś takiego kopa, żebyś tańczył bez muzyki przez pięć dni. Ależ panowie, no. Proszę o spokój, no.
Panie dyrektorze, niech się pan nie zwraca tak do ucznia ósmej klasy, no bo wie pan, jak to bywa. Niektórzy mają głupie pomysły, niektórzy nie. Proszę to potraktować głupio, to nie jest pański uczeń. Proszę na spokojnie, poza tym yy, emisja naszego programu to godzina dziewiętnasta, o tej godzinie jeszcze nie śpi wiele dzieci, więc yy, nie chcę, żeby tutaj padły niecenzuralne słowa, wystarczy, że już nasz wcześniejszy raper yy, poprzeklinał sobie, no. Yy, dobra, skoro już się pan odezwał, to może pan powie swoje zdanie na temat lekcji zdalnych, panie dyrektorze. Przepraszam za słownictwo, jakiego użyłem. Jeszcze raz przepraszam. A jak już mnie pyta pan o moje zdanie na temat lekcji zdalnych, to powiem tak. Gówno, gówno i jeszcze raz gówno. Szanowni Państwo, jakbyście Państwo wiedzieli, co u mnie w szkole działo się na zdalnych, to by Państwo po prostu się złapali za głowy. Państwo by dostali takiego bólu tyłka, że nawet wizyta u lekarza by Państwu nie pomogła. Proszę Państwa, zaczynając od y, rozmawiania przez telefon na lekcji z włączonym mikrofonem, y, kończąc na y, oglądaniu filmów o treści, nie będę nawet mówił jakiej, na lekcjach również z włączonym mikrofonem. No i proszę Państwa, no nic na to nie poradzę, no nie moja wina, no ja staram się temu zapobiegać, uczniowie wszyscy podostawali nagany za takie zachowania, ale naprawdę, proszę Państwa, jak tak można, no co, chce, co ci uczniowie sobie myślą, czy oni chcą coś osiągnąć, czy oni chcą w ogóle coś zrobić, czy będą po prostu odpoczywali i nic nie robili, na lekcjach nie będą się w ogóle uczyli. No proszę Państwa, no potem nam wyrośnie pokolenie idiotów, którzy będą głosowali na jakiś, nie wiem, Janusz Korwin-Mikke i, i co? I będziemy mieli spieprzoną gospodarkę, trzeba będzie spieprzać z tego kraju. No proszę Państwa, no jak tak w ogóle można? I najgorzej, najbardziej to mi jest przykro z powodu uczniów, którzy się faktycznie dobrze uczą i zawsze się uczyli dobrze, a teraz te same jełopy, tak powiem, jełopy, które się nie uczyły, są leniami i mają złe zachowanie, nagle mają zachowanie bardzo dobre i same dobre oceny. Jak się o tym pomyśli, to coś jest nie tak. Proszę Państwa, ja uważam, że lekcje zdalne są najgorszą rzeczą, a jak tylko widzę te ankiety, że yy, czy chcecie lekcji zdalnych i większość jest na tak, to myślę, że ja bym po prostu, no, mnie tak nosi, mnie tak nosi po prostu. Proszę Państwa, no. Proszę zobaczyć, proszę się czasem zainteresować swoimi pociechami, no bo naprawdę, no, nie chcemy pokolenia idiotów, bo inaczej będą państ, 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 nie, pańskie pociechy y, uciekały za granicę. I wtedy będą mówili, ale w Polsce nie ma dobrych y, warunków do życia. A tak naprawdę warunki będą dobre.
Ale jełopstwo pójdzie na łatwiznę. Proszę się, proszę dobrze przemyśleć te słowa. Ach, to, to ja się wtrącę. Yy, panie dyrektorze, yy, ja bym chciał zwrócić uwagę, że yy, lekcje zdalne faktycznie mają swoje wady, ale mają też swoje zalety. Rodzice mogą zobaczyć, jak yy, nauczyciel yy, na przykład uczy uczniów i wziąć pod uwagę to, że na przykład yy, nie tylko uczeń jest zły, ale również nauczyciel może być zły. A poza tym, a poza tym, proszę pana, sam pan powiedział, że uczniowie, którzy się nie uczyli w szkole i teraz na zdalnych mają piątki, to nawet jakby były lekcje normalne, jak sam pan powiedział, mają złe oceny, bo się nie uczą. I myśli pan, że oni by po prostu nagle zmienili zdanie? Proszę pana, no. Oni już tacy będą. I nic z tym nie zrobimy. Proszę pana, osobiście nie wiem, czy ma pan coś tutaj do powiedzenia, bo jest pan raptem... No nie będziemy się ukrywać, jest pan po prostu właścicielem jakiegoś sklepu. No dobrze, kilku sklepów na terenie województwa pomorskiego. No i proszę pana, no nie wiem, czy ma pan dużo do gadania, mogę się z panem w niektórych miejscach zgodzić, ale ja myślę, ale się w ogóle dziwię, że redakcja tego programu, twórca, pan prowadzący w ogóle zaprosił kogoś takiego, bo nie wiem, był pan jakimś nauczycielem kiedyś, jest pan nauczycielem, gdzieś pan gdzieś działa, czy, czy, czy wzięcie pana jest po prostu przypadkowe? Jak w ogóle bierzecie takich ludzi do programu? No proszę pana, no rozumiem pana zdanie, ale tak naprawdę nie ma pan za bardzo nic do rzeczy do mówienia. Proszę pana, wie pan co? Ja pana znam. Znam pana dobrze. Tak, znam pana. Razem chodziliśmy do technikum ogrodniczego. Pamiętam pana. Pan żeś miał truje za trują. Proszę pana, niech pan nie ukrywa przed innymi siebie. Pan jesteś idiota, tempol i sam jesteś jednym z tych, który obrażasz. Ty, ty człowieku, ty idioto. <laughs> Oj, będzie drama. A ty się, gówniarzu, nie odzywaj. Gdzie są twoi rodzice? Ależ proszę się uspokoić, no panowie.
To nie jest program, nie wiem, jakaś kłótnia. To jest program publicystyczno-rozrywkowy, no. I tutaj nie, ludzie nie chcą oglądać, jak się tutaj y, państwo kłócicie, no. A my nie chcemy, żeby ludzie to oglądali. No proszę się uspokoić. Jak chcą się państwo pokłócić, to zawsze można się umówić po programie. Y, tam jest taka, trochę parę uliczek dalej jest takie fajne miejsce, tam można sobie porozmawiać w cztery oczy. Porozmawiać po męsku. Yy, nie no, no dobrze. Yy, yy, no, czy no może spytamy się jeszcze pana yy, Krzysztofa o jego zdanie. To znaczy, no, panie redaktorze, no niby zadał mi, niby już sam sobie odpowiedziałem na to pytanie, no, rozmawiałem z panem dyrektorem. E, ale jak pan chce, to mogę powtórzyć jeszcze raz. Ma pan dzieci? Tak, mam. A ile? Chyba cztery. <laughs> A bo wie pan, no bo u mnie na wsi to yy, to co jakiś czas się dowiaduję, że ja mam jakieś dziecko, nieślubnego syna lub córkę z jakąś kobietą, no. <laughs> No wie pan, no. Trudno powiedzieć, ile ja mam tych dzieci. Wiem, że cała wieś jest moja, może niedługo cała wieś to będą moi potomkowie. <laughs> Cholerny Alfons. A, aha. Yy, no to jeżeli ma pan kontakt z, czy, niech pan powie, co sądzą te pańskie dzieci, z którymi ma pan kontakt yy, o lekcjach zdalnych. <laughs> No wie pan, no. Nie, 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 nieważne. Yy, yy, moje dzieci mają mieszane uczucia. Yy, niektórzy się cieszą, niektórzy płaczą. No trudno powiedzieć, no. No mi się wydaje, że im się lekcje zdalne no podobają. No trudno mi to powiedzieć, no. No, no wie pan. No, ja nie mam takiego dobrego kontaktu z dziećmi, no. Ale ja dzieci bardzo lubię. Mam ich bardzo dużo, no może nawet yy, jest tutaj jakaś matka jakiegoś mojego dziecka, jakiegoś innego. <laughs>
Zaraz, zaraz. Ja znam tego pana. Tak, jak mieszkaliśmy. To on, to ojciec mojego dziecka.
O, e, to, to ja to będę już leciał. Do widzenia.
No, czyli zostało nas tylko trzech. No cóż, myślę, że w wyniku tego, że jeden z uczestników właśnie musiał szybko już wyjść, to chyba nadszedł moment, żeby przedstawić kolejną osobę, gościa specjalnego dzisiejszego programu. Proszę Państwa, minister edukacji Przemysław Czarnek. O co wam chodzi? Nie wiecie, ile dobrego robię dla edukacji waszych dzieci. Zależy mi na nich. Tak jakbym się opiekował moimi dziećmi. No ludzie, no. Dajcie spokój. Wina Tuska. Widzę, że widownia słusznie przywitała. No, witam po przerwie. Niestety napotkaliśmy niewielki problem. Yy, Musiał być na chwilę przerwany program. No, przepraszam za zakłócenia. A teraz wracamy do programu. Yy, Panie ministrze, a pana zdanie o lekcjach zdalnych? Wiem, że często pan mówił dużo na, pan mówił ogólnie dużo na ich temat. Yy, ale czy może pan powiedzieć taką jedną, ostateczną, subiektywną opinię? Znaczy, no, no wie pan co, yy, ja osobiście sądzę, że lekcje zdalne to naprawdę duży sukces, bo w momencie, kiedy pojawiła się epidemia koronawirusa, to ja myślałem, że to będzie problem, jak uczyć dzieci w dobie pandemii. Czy dzieci będą w ogóle miały się uczyć? Czy w ogóle ten pomysł z tym wysyłaniem zadań, to czy to w ogóle zachęci uczniów do nauki, czy nie? Patrząc jednak na statystyki, wychodzi na to, że lekcje zdalne przyniosły oczekiwany wynik, sukces. Yy, dlatego ja osobiście twierdzę, że do lekcji zdalnych można będzie jeszcze w przyszłości powrócić. Nawet jeżeli nie miałaby być jakaś pandemia, tylko na przykład jakaś ulewa lub, nie wiem, no w Polsce nie mamy tornad. <laughs> Eee, no, ja myślę, że lekcje zdalne to dosyć udany projekt. No, ja tak nie uważam. A teraz nadeszła upragniona chwila. Proszę w tym momencie przygotować tablety. Oczywiście teraz zwracam się do widowni, która tutaj siedzi. Yy, proszę przygotować tablety i wybrać ulubionego uczestnika programu. Oczywiście yy, yy, informacja do tych, którzy oglądają nas teraz yy, u siebie w domu, w telewizji lub w internecie. Yy, możecie również zagłosować, wysyłając wiadomość yy, o treści yy, wybieram i piszą Państwo nazwisko uczestnika. Yy, jednak chciałem zaznaczyć, że, kos-, że, że koszt tej wiadomości kosztuje czterdzieści osiem złotych. Yy, a więc proszę, czekamy, proszę głosować. Dobra! Już, koniec. Był czas. Dobra, patrzymy na wyniki głosowania. No, widzę, że pan y, Czarnek y, słusznie nie otrzymał żadnego głosu. Natomiast wygrał pan Krzysztof. Tylko niestety pana Krzysztofa już nie ma. Widzę, że ludzie ru-, lubią takich psycholi jak on. Dlatego wybieramy y, osobę, y, drugą osobę po nim i jest to nasz właśnie y, Marcin, uczeń z ósmej klasy. Panie Marcinie, czy jesteś gotowy na pytania? <laughs> Oczywiście, że tak. A więc czytam pytanie. Marcinie, jacy byli prezydenci Rzeczpospolitej Polski yy, w latach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do dwa tysiące dwudziestego drugiego? Masz minutę na odpowiedź. Kto był prezydentem od tysiąc dziewięćset... Kto był pre-, jacy byli prezydenci? W latach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Eee, Wiśniewski. Ja pierdolę, ale kretyn. No, niestety zła odpowiedź, Marcinie. Co oznacza, że yy, prezent idzie dla mnie. Proszę Państwa, prezentem są nowe buty marki New Balance. Super, będę się nimi chwalił na Instagramie. A to na razie tyle. Yy, dziękuję za udział w programie. Yy, zachęcam do dalszego oglądania nas. I proszę Państwa, dobranoc.